Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z tej strony ze squaber kropka com. Zapraszam na nasze spotkanie z rynkami. A w pierwszej kolejności warto przyjrzeć się indeksom, które zaczynają tydzień. Mamy jeszcze chwilkę do otwarcia sesji. Na razie na lekkim minusie, natomiast myślę, że tutaj niewiele się zmienia w kontekście ostatnich kilku dni. DAX pomału, pomału próbuje rosnąć. Jesteśmy na dość ważnym oporze. Na razie nawet te piątkowe dane, które wywołały dość mocny ruch spadkowy, nie załamały konsolidacji, w której rynek się znalazł, dlatego że ten dołek możemy przesunąć już tutaj. No i teraz mamy taki zakres konsolidacji między czternaście tysięcy trzysta a czternaście tysięcy sześćset punktów. Wybicie w jedną lub w drugą stronę pokaże kierunek dalszego ruchu. Dopóki rynek nie spadnie poniżej średnich, poniżej tego wsparcia, to też trudno oczekiwać, abyśmy mieli jakiś mocniejszy ruch spadkowy. Nasdaq również zostawił taki długi cień w piątek i czerwoną świeczkę. Nie zmieniło to za dużo, dlatego że jak popatrzymy na wykres czterogodzinowy, to ruch wzrostowy, który się wydarzył i korekta późniejsza nastąpiła równie, równo na sześćdziesiąt jeden i osiem. A to jest raczej pokaz siły niż słabości. Dopiero rynek, kiedy zacząłby znowu się obsuwać, zwłaszcza, i to jest myślę, że dość ważne miejsce, bo jest dość blisko, to jest rejon jedenaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt, czyli spadek poniżej trzydzieści osiem i dwa po raz drugi. A moim zdaniem zwiększy prawdopodobieństwo tego, że będziemy szukać gdzieś wsparć w rejonie z powrotem jedenaście tysięcy siedemset, a może nawet niżej. Natomiast dopóki rynek nie spadnie poniżej jedenastu tysięcy czterystu pięćdziesięciu sześciu, to trudno mówić o jakimś odwróceniu trendu. Rynek jest na razie bardzo zmienny. Jest duża różnica między Nasdaqiem a na przykład S and P pięćset, gdzie S and P pięćset jest dużo, dużo wyżej i też znajduje się już w dość ważnych miejscach. Wprawdzie jak zmierzymy sobie ruchem Fibonacciego, to tak nie, nieciekawie to się zatrzymało, jeżeli ktoś szukał oczywiście sprzedaży, bo patrząc na zawirowania tutaj, które się działy, to rynek zarespektował sześćdziesiąt jeden i osiem od góry i zatrzymał się między sześćdziesiąt jeden i osiem a siedemdziesiąt osiem i sześć. I jak to z Fibonacci bywa, zawsze się da, da znaleźć jakieś miejsce, jakiś poziom Fibonacciego, który by zadziałał fajnie, bo na przykład jak wpiszemy siedemdziesiąt i siedem, to jest też dość ciekawy poziom Fibonacciego, no to rynek na tym poziomie się zatrzymał, ale ja w swoim tradingu wykorzystuję głównie podstawowe poziomy, takie jak trzydzieści osiem i dwa, pięćdziesiąt i sześćdziesiąt jeden i osiem, właśnie po to, aby nie wchodzić w bardzo duże szczegóły, dlatego że trzeba już wtedy wykorzystywać metody budowania klastrów Fibonacciego, czyli zgrupowań zniesień, i to jest zupełnie inna technika. Dla mnie aktualnie, ponieważ zarespektowaliśmy sześćdziesiąt jeden i osiem od góry, to jest to poziom bardzo istotny. Zresztą technicznie to znowu w punkt, w związku z tym dodatkowo rodzi to jakiś niepokój. Tutaj też Mówię niepokój z perspektywy osób, które chciałyby sprzedawać. Jeżeli ktoś uważa, że, że rynek rośnie, no to to są sygnały prowzrostowe. Natomiast tak jak też z Jackiem Kubrakiem w piątek wspominaliśmy, jest taka potężna linia trendu i rozbudowana struktura rozszerzającego się takiego dziwnego trójkąta i wybicie tego w górę byłoby bardzo silnym sygnałem wzrostowym. Oczywiście można się spodziewać takiego ruchu w górę i później powrotu właśnie na przykład do siedemdziesiąt jeden i osiem, czyli cztery tysiące sto trzydzieści cztery, ale wydaje się, że po tym zachowaniu w piątek wybicie już powyżej linii trendu przysporzyłoby dużo większego ruchu w górę, w kierunku może nawet cztery tysiące trzysta, kto wie. Natomiast aktualnie rynek próbuje ruchu spadkowego na początku sesji europejskiej, gdzie, gdzie mamy tutaj rynek, no, kieruje się z powrotem w cztery tysiące pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy uda się to pokonać. Z perspektywy krótkoterminowej na wykresie piętnastominutowym poziom cztery tysiące czterdzieści sześć jest traktowany przeze mnie jako taki krótkoterminowy sygnał e, znowu prospadkowy. Bardzo ciekawie wygląda wykres F T S E sto, który znajduje się prawie na historycznych szczytach, siedem tysięcy pięćset pięćdziesiąt. Widać, że w ostatnim czasie dość mocno odreagowane, bo mamy bardzo systematyczny ruch wzrostowy od jednej bandy do drugiej bandy. Natomiast można też wskazać na to, że w piątek była próba załamania trendu, yy, znaczy inaczej, zaatakowany poziom, jeszcze nie, nie, próby, nie, próby nie było. Spadek poniżej siedem tysięcy pięćset byłby taką próbą i można by było oczekiwać głębszych e, spadków. W tym wszystkim bardzo ciekawie wyglądają metale, a później przejdziemy jeszcze do dolara, do dolara, do polskiego złotego. Złoto spróbowało na początku sesji wzrostów, ale spotkało się z oporem na tysiąc osiemset dolarów. Mamy znowu ruch spadkowy aktualnie, taki cień się robi od góry, czy mamy cień od dołu, cień od góry, przestój, zatrzymanie, walka. To, to tak należy traktować to, co się dzieje i zobaczymy, czy to przejdzie w jakiś trójkąt, jakiś kanał, jakąś konsolidację. Na razie jeszcze moim zdaniem jest za wcześnie. To mogą być krótkoterminowe sygnały do sprzedaży, bo mamy bardzo fajną formację ciemnej, zasłony ciemnej chmury, ale dopiero wybicie minimum byłoby, tutaj minimum z dzisiejszego poranka byłoby taką wskazówką, że realizujemy ten scenariusz. Więc na razie się może wydarzyć wszystko. No i na srebrze tutaj rynek y, znajduje się w drodze do takiego ciekawego poziomu oporu jak dwadzieścia cztery trzydzieści. Y, To jest taka kolejna bariera, ona wynika zarówno z linii trendu spadkowego, y, jak i też z poprzednich dołków. Natomiast dzisiaj była próba wzrostowa i została dość mocno znowu cofnięta. I teraz rynek walczy o załamanie impulsu wzrostowego poprzez wybicie poniżej dwudziestu trzech dolarów. Jak to się wydarzy, to to będzie krótkoterminowy sygnał do spadków. Indeks dolara też mamy dojście tutaj, jak sobie zmierzymy ruch wzrostowy od września dwa tysiące dwudziestego, to jesteśmy poniżej tego dołka. Natomiast ciekawszym mierzeniem jest albo ruch właśnie od początku całej fali wzrostowej z dwudziestego pierwszego, czy z czerwca dwudziestego pierwszego roku i jesteśmy na trzydzieści osiem i dwa, ewentualnie, to sobie tylko odsunę, ewentualnie od początku wojny, tak? Czyli to jest yy, ten ruch. Mniej więcej tutaj był początek tej mocnej, mocnej fali wzrostowej. I warto zauważyć, że rynek teraz znajduje się na pięćdziesięciu procentach, więc bardzo ciekawe miejsce, bardzo ciekawy opór. Jeżeli ten, ta bariera zostanie pokonana, to wtedy otworzy się droga do okolic tysiąc trzydzieści siedem, ale na razie wydaje się, że rynek reaguje, więc zobaczymy, czy zamkną lukę i później czy wybiją powyżej tysiąc sześćdziesiąt sześć, czyli tego lokalnego szczytu z właśnie N F P. Jeżeli to zostanie wybite, to będzie to silny sygnał moim zdaniem do wzrostów dalej. Na razie oporem właśnie mamy tę barierę i to jest kluczowa bariera przed dalszymi, przed dalszymi wzrostami. Jeżeli chodzi natomiast o miedź, tutaj warto wspomnieć, że rynek znajduje się teraz w takim dość ciekawym miejscu, gdzie mamy pięćdziesiąt procent całej fali spadkowej, więc to też jest miejsce istotne. Wcześniej rynek na to zareagował, ale opór wyżej jest na cztery tysiące cztery, więc, czy przepraszam, czterysta cztery. Jeżeli będzie dalszy ruch wzrostowy, to to będzie wspierało scenariusz wzrostowy na giełdach. No i na koniec zwróćmy uwagę jeszcze na dolara do polskiego złotego, bo tutaj też się dzieje bardzo dużo, a polski złoty potrafi być fajnym wskaźnikiem, co się dzieje. Jeżeli chodzi o dolara do polskiego złotego na wykresie dziennym, znaleźliśmy się poniżej ważnych wsparć, czyli poniżej cztery i pół złotego. Rynek teraz próbuje jakichś wzrostów, kolejne wsparcie jest dopiero na cztery trzydzieści trzy, natomiast na wykresie czterogodzinowym zwróciłbym uwagę znowu na ten szczyt lokalny na cztery czterdzieści dziewięć. Wybicie powyżej tego szczytu z N F P byłoby wskazówką, że rynek rozpoczyna jakąś falę wzrostową, więc warto się temu przyjrzeć i poczekać, bo chyba że ktoś chce sprzedawać, to może próbować teraz, ale jesteśmy po dość znaczącym umocnieniu się polskiego złotego przy jednocześnie oporach na giełdach, a metale też reagują, więc wydaje się, że to już nie jest ten moment, w którym powinniśmy sprzedawać, tylko raczej czekać na sygnały do kupna. No i podobnie na dolarze do jena, który tutaj mamy ciekawą rzecz o tyle, że piątkowe N F P podbiły go bardzo mocno i dzisiaj nie mieliśmy zejścia poniżej dołka, tak jak na przykład na dolarze do polskiego złotego. I, i tak jak na eurodolarze czy na australijskim dolarze do dolara. Więc widać, że tutaj już inwestorom trochę zabrakło siły po tym, jak mieliśmy w sumie znaczący spadek, bo z sto pięćdziesiąt do sto trzydzieści pięć. Więc tutaj miejsce, ten, ten ruch spadkowy był znaczący. Teraz poziomem, który warto obserwować, to jest poziom poprzednich dołków, które po wybiciu nie zostały przetestowane.
Czyli tutaj okolice sto trzydzieści siedem trzydzieści, sto trzydzieści siedem siedemdziesiąt. To są takie miejsca, do których rynek mógłby spokojnie zrobić korektę i dalej utrzymać swój scenariusz wzrostowy. Zresztą wydaje się, jeszcze teraz sprawdzimy, bo jak tutaj wygląda korekcyjnie, no taką największą korektę mniej więcej w ten sposób można wyznaczyć. Ja ją trochę poprawię o tą faktyczną, która się ostatnio wydarzyła. No i tutaj ona wypada idealnie w tym miejscu, więc to by pasowało bardzo ładnie, żeby było, jeżeli mamy mieć dalej scenariusz spadkowy oczywiście, że taką korektę pędzącą tutaj rynek mógłby stworzyć i później dalej rozpędzić się w ruchu spadkowym, a jeżeli po drodze by wybił powyżej sto trzydzieści dziewięć, to mielibyśmy informację, że tutaj następuje zmiana trendu znowu na wzrostową. Tyle z mojej strony, dziękuję serdecznie za uwagę. Zwracajmy uwagę na to, co się będzie działo w tym tygodniu ze względu na dane makro, ale i tak końcówka tygodnia, gdzie będziemy podawa-, gdzie będziemy poznawali P P I ze Stanów Zjednoczonych, myślę, że będzie kluczowa, bo nastawi nas na inflację konsumencką w przyszłym tygodniu i na Fed, który będzie w przyszłym tygodniu. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz.